Moi drodzy, witamy Was bardzo serdecznie. Chemik,
Oraz Blacku. Myślę, że doskonale kojarzycie go z kanału x-kom i ze swojego prywatnego kanału. Dzisiaj się tu spotkaliśmy, żeby, żeby trochę powalczyć <laughs> i będzie naprawdę ciekawie.
żebym Ci bęcki spuścił.
Postaraliśmy się dla Was przygotować kompa w kwocie cztery i pół tysiąca złotych. Uznaliśmy to za całkiem racjonalny budżet, w którym wielu z Was się idealnie odnajdzie. No ale nasze propozycje na te zestawy myślę, że będą różne.
Znaczy mam nadzieję, nie? Ja jestem przekonany, że już tutaj widzowie wiedzą, że ja wybrałem Nvidię, nie? No, takiego.
No, <laughs> a ja wybrałem Nvidię i <laughs> będzie dlatego tym bardziej ciekawie.
Dlatego testów z ray tracingiem nie robimy.
Ale zrobimy, żeby Radeon dostał dobre bęcki.
Zależy jakiego masz R T X-a. <laughs>
No nie, no nie, no nie pięćdziesiąt pięćdziesiąt. Także spokojnie tutaj jakaś wydajność w R T będzie, chociaż minimalna.
Jak ci pamięci wystarczy.
A takie y, z outletu wziąłem pięćdziesiąt dziewięćdziesiąt.
Jak z outletu?
<laughs>
Nie, wszystko nowe miało być. Zacz-, jak ktoś, jak...
Żartuję, nawet z outletu byśmy się nie zmieścili. <laughs>
No. Faktycznie nie wiemy, co, co ma przeciwnik, także... Znaczy wiem, że już ma Nvidia, mam Radeona, ale to za chwilkę wszystko Wam pokażemy.
I oboje wiemy, że wszyscy mamy nowe komponenty, bo takie było założenie tego materiału.
Tak, takie było założenie. Nie ma outletu. No dobra, to otwieramy najpierw moje pudełeczko. O. I teraz tak, karty nie było jaką chciałem, ale mam Saphirka białego, nawet dobrze się składa, bo obudowę wziąłem białą, bo obudowa biała była tańsza od czarnej. <laughs> Chłodzenie jedyne stosowne w takiej cenie, żeby było najtańsze, a wydajne to Arctic Freezer trzydzieści sześć. Ryzenik siedem tysięcy sześćset. Co tam żeś dał?
A ja specjalnie właśnie wiedziałem, że Jarek weźmie Ryzena, dlatego wziąłem coś innego.
Wezmę Intela, czyli, czyli przebombię.
Dowiesz się za chwilę.
Dobra. trzydzieści dwa giga, sześć tysięcy megatransferów, C L trzydzieści, czyli wiadomo. O, zasilacz, bo miał być przyszłościowo, zestaw pod rozbudowę, siedemset pięćdziesiąt watów, także z dużym zapasem. jeden terabajt ADATA Legend dziewięćset, bardzo fajne dyski i w dobrej cenie. No i płytka mi została, sześćset pięćdziesiąt płyta, no niestety tutaj na dopisek E M I nie wystarczyło, żeby było P C I Express pięć zero, ale płytka w standardzie pełnym A T X-owym, też chciałem, żeby to fajnie wyglądało, obudowa też A T X-owa. Ja może poprosiłbym Piotrka, żeby mi tutaj tą obudowę dał. Biała, dlatego że była w dobrej cenie. No i akurat dobrze się składa, że nie było może tego Power Colora, bo wziąłem sobie Saphirka też w no, najniższej cenie, jaka była dostępna, żeby się zmieścić w budżecie, bo tutaj na grosze szło dosłownie, chyba dwa zeta mi zostało budżetu niewykorzystanego, czyli mam...
No to widzę podobnie poszliśmy, bo mnie zostało trzy złote budżetu niewykorzystanego.
Tak? Okej. No dobra. Obudowa C C pięćset sześćdziesiąt Deep Coola. Cztery wentyle ma, jak się nie mylę, z podświetleniem.
<laughs> Moja też będzie podświetlana, także tutaj jest jeden do jeden.
Dobra, wentylatorki jakieś takie no, zwykłe, no mam nadzieję, że będą ciche, ale to się je poustawia. Filtra nie pokazujemy na spodzie, który jest na...
A tu wentylatory na Molexa i nie ustawisz. <laughs>
Nie no kurna, to dobre są. Ale kurde, trzypinowe.
Obudowy.
Na szczęście płyta se poradzi na D C. Tak wyglądają moje klocki. Dawać teraz twoje. Ale on ma mniejszy karton, od razu zobacz, już widzisz, ma gorsze klocki.
Ja mam mniejszy, sugerujesz coś?
To nie wnikam.
No dobra, no to spójrzcie, moi drodzy, teraz na moją propozycję kompa. Mamy dysk inny, Crucial P trzy plus.
O, wolny, on się jak zapełni się, to zwalnia.
No ale kto mówił, że to ma być dysk mega szybki? Tutaj i tak pod gry nie wykorzystamy.
Kurna, to ma...
Tutaj mamy nasz wspólny, że tak powiem, mianownik, czyli Vipery.
O kurde.
Ale ja mam szybsze, sześć tysięcy czterysta megatransferów na sekundę.
No bo Intela wziąłeś, to, to dlatego masz szybszy.
Dlatego wziąłem szybsze.
I tak ci to nic nie da, bo...
Dobra, no i ja wziąłem Intela, bo naprawdę dobrej cenie był i pięć czternaście sześćset K.
czternaście sześćset K?
Wziąłem pod uwagę czternaście sześćset K F, bo był tańszy, a Integra nam i tak jest niepotrzebna. Ale na dzień nagrywania tego materiału chwilowo nie było go, dlatego postawiliśmy na czternaście sześćset K, ale w założeniu w budżecie w koszyku zmieścił się czternaście sześćset K F, także spokojnie. Dlatego go wziąłem, bo cena tego procka mnie mocno zaskoczyła, biorąc pod uwagę to, jak Intel fajnie go teraz przecenił. Jarek ma budowę, ja mam zasilacz od Deepcoola P L sześćset pięćdziesiąt D Bronze, A T X trzy jeden, sześćset pięćdziesiąt watowa konstrukcja, no trudno, sto watów mniej niż u Jarka.
A ja mam Golda jeszcze do tego. I siedemset pięćdziesiąt. <laughs>
Trudno. <laughs> A to prędzej mój komputer pewnie więcej prądu pobierze.
No z Intelem to na pewno. <laughs>
Prime B siedemset sześćdziesiąt plus, no na płytę z Z-ką nie starczyło, ale i tak byśmy raczej tego Intela nie byli w stanie zbytnio mocno podkręcić, bo nie mamy tutaj mega wydajnego I O, a no Intele raczej ciepłe. Za to mamy bardzo wydajny cooler Stormy od Silver Monkey w wersji A R G B, także się będzie świeciło fajnie i będzie naprawdę wydajnie. Tutaj powiedzmy oszczędzaliśmy na procku, ale trzeba było trochę dołożyć do coolera. No i finalny komponent, czyli R T X pięć tysięcy sześćdziesiąt Ti od Gainwarda. Oczywiście jedyna słuszna wersja, gdzie tu będzie napisane szesnaście giga, tu macie napisane. O ósemce zapomnijcie, ale nie zapominamy o obudowie. Krux Waco.
Dobrze, to tak, co będziemy mierzyć? Jak będziemy porównywać te komputery? Czyli wydajność w benchmarkach syntetycznych, Cinebench R dwadzieścia trzy, wydajność procka, multicore oczywiście, później Time Spy Extreme, czyli wydajność całego kompa, bo to jest i karta i procek, no i później gry.
W multicore, no bo to jest najistotniejsze. Tak. I dodam, że tutaj w Firestrike'u będziemy brać ten wynik całościowy, a nie pojedynczych komponentów.
Tak, tak, no jako, jako komputera.
Tak.
Później gry Cyberpunk, Indiana Jones, Stalker dwa, czy też Stalker, Stalker, tak mi każą mówić, Stalker dwa.
No i C S I dwójka, tak.
Takie I C S I dwa.
C S I tylko w jednej rozdzielczości, no.
Full H D. No i dwie gry z włączonym R T i D L S S, czy też F S R i danych producentów kart, czyli Cyberpunk i Indiana Jones tysiąc osiemdziesiąt p.
Technologiami danych producentów kart. Tak, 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 bo
Z R T na Ultra. Znaczy będziecie mieli detale podane. Do tego mierzymy pobór prądu całego kompa podczas grania,
kulturę pracy,
temperatury karty i procka.
no oraz najważniejszą rzecz z punktu widzenia P C-ów, czyli możliwość rozbudowy w przyszłości, upgrade'u, bo jednak po to się kupuje P C-ta, żeby móc go w przyszłości jakoś zupgrade'ować. Tak kurde, w sumie wcześniej nie sprawdziłem, ale teraz tak popatrzyłem na to całkiem duże chłodzenie i miejmy nadzieję, że ono wejdzie do, do obudowy, bo tak na, na szybkiego <laughs> nie popatrzyłem.
Wejdzie.
Instrukcja się otwiera, jak już coś nie działa przecież.
To teraz tak, ja muszę tu obczaić, czy to jest w tą mańkę, czy to jest w tą mańkę, rozumiesz? Tak zrobili cwanie, patrz, widziałeś? Ale ty, na wcisk.
A, ale urwał.
Ale urwałem, ty, no pana wcisk, no to jest, ty, podoba mi się to.
<laughs> Standardowo zaślepka. Jarek ma lepiej, bo ma zintegrowaną. <laughs> Tak? Tak.
Bo się porządną płytę wybiera, a nie jakieś...
No, a tam porządną. No, całkiem, całkiem. Tutaj powoli kończymy dozbrajać płytę. Znaczy ja kończę. Blacku już swoją skończył, ale on miał prościej na A M D uzbroić płytę. Myślę, że złomota mój Intel twojego Ryzena w tym budżecie.
Ale porządna marka, bo wszystkie kołki dystansowe są wkręcone, a w niektórych obudowach
A u mnie nie ma. <laughs>
trzeba dokręcać.
Co tam, Jarek?
No wiesz co, kuźwa, badziew, wyłam... Wyłam, wyłam, no. No ale ty, ta obudowa dwieście złotych kosztowała, tam dwieście trzydzieści.
A moje sto sześćdziesiąt.
Bo to miał być zestaw, nie wiem czy wiesz, przyszłościowy trochę. No i co tu posadzisz na górę?
Przyszłościowo. No z tego możesz zrobić żyletki do golenia potem.
A no to na pewno. Potrzebuję okulary. Jakie są firmy, co robią okulary? Ja potrzebuję te takie, wiecie, jak one się nazywają?
Dla starych ludzi. <laughs>
No tak, bo ja z bliska nie widzę w tych okularach, one są e, progr- progresywne.
No niestety jak teraz dobrze, że jest doświadczenie, bo muszę przeprowadzić kabel E P S do procka. Po zamontowaniu płyty to mi nie dostanie, bo jest za mały otwór w obudowie. No ale obudowa pełna kompromisów, więc nie oczekujmy też zbyt wiele.
Bo nie potrzebuję jednej rzeczy, mianowicie klatki na dyski, a zasilacz mam niemodularny, bo na modularny mnie nie było mnie stać.
Ale upchasz w klatkę przecież.
Nie, tam ta klatka to jest taka. Dla mnie to w ogóle tych klatek mogłoby nie być. No nie wiem, ktoś używa jeszcze zwykłych dysków?
I ja.
Ja.
<laughs> Nie było pytania.
Dobra. O, widzisz? Out.
Pooszczędzali siedemset pięćdziesiąt watów zasilacz, a y, P C I X, y, no dwa razy sześć pin, coś tam, coś tam, trzysta watowe. No i kurna, i tu, no, no kto robi po dwie końcówki na jednym kablu, no. C, C, C P U to samo. O kurde. Ja pierdzielę. Tak się nie, to, to jest niezgodne ze sztuką.
Co za naród. Mało miejsca za zasilaczem, no ale obudowa też jest ciasna. Cable managementu dzisiaj nie robimy, także jest trochę chaos. Front panel podpięty, teraz jeszcze wentylatory z, front obu- z frontu obudowy podpinam. I liczę na to, że mi nie zabraknie złączy, bo nie sprawdziłem, że tak powiem.
Dobra, nie o to chodzi. Jak to teraz wyjąć? O! Nie, o, f... O, tu. Ja pierdzielę. I upieprzyłem schłodzenie, no, jeszcze. Czarne, ładne było, takie.
Czy warto było? <laughs>
Dobra, tu nikt nie będzie patrzył, nie? Od tyłu. To mocowanie Arktika jest jakieś takie, powiem wam, strasznie mega dziwne. Czy mogę pożyczyć twojego Sil-, Silver Monkey? Dobra.
Jej, a tu jeszcze masz myszkowe złącze stare.
No bo to jest płyta porządna, to jest przyszłościowa.
Przyszłościowa.
Ty mówiłeś, ha, a ja mam czterysta pięćdziesięciowatową wtyczkę tą sześć plus sześć. A, widzisz?
Wziąłem Power Colora, ale nie było. Ale karta, zobaczcie, pasuje idealnie, bo jest tak biało-czarny komputer, biała karta.
Nie, no to, to przyznać trzeba, że kolorystycznie twój to jest petarda w porównaniu do mojego. Ja mam cztery złącza obrazowe. Znasz osobę, która używa czterech monitorów na raz?
A, a no właśnie chciałem tak powiedzieć, nie?
<laughs>
Bo
No niestety.
tu się pracuje, a nie.
No sorry. To już się skończyło pracować. Nie zawsze jest takie proste. No i komputerek gotowy.
No usmarowałem, no kurna wtedy co...
Ty masz dwa wentylatory na chłodzeniu?
No oczywiście.
To Jarek ma aż dwa więcej wentylatory w całej obudowie. W sumie to nie do końca, bo ja mam jeden na karcie więcej, to nadal nas dzieli jeden. No ale Jarek, muszę ci przyznać, że twoja płyta jest jednak lepsza, bo masz chociażby Wi-Fi na swojej płycie głównej.
Też dlatego wybierałem pod tym kątem, no bo nie wszyscy mają, yy, wiesz, yy, możliwość podpięcia kabla, nie?
Kabel po prostu. Tak, tak.
Dlatego, dlatego to był też jeden z takich, jedno z moich założeń, żeby Wi-Fi było, nie?
No ale fakt faktem u mnie jest złącze jedno wolne i można dołożyć kartę, choć wiadomo, że to się wiąże też z jakimś kosztem.
Z kosztami, nie?
No, installing softu, no i, no i zdechło, no i zero postępu.
No takie zarąbiste te armory miało być, no.
Jest, tylko no,
Ja już chłopie czwarty update robię tutaj w tym. <laughs>
no ja zerowy. No cóż, no w idlu na pulpicie podczas instalacji w sumie sterowników, e, procesor pięćdziesiąt stopni, no ale okej, jest dużo, ale też nisko kręci się wentylator, bo tylko siedemset trzydzieści R P M-ów. No ale P L cztery dla tego procka na tej płycie to skromne dwieście osiemdziesiąt pięć watów. Przypominam, że to jest tylko i piątka.
Ja mam już tutaj ten biosik update'owany na najnowszy. Właśnie włączyłem X M P, teraz oczywiście jak to A M pięć Expo, przepraszam, przepraszam, Expo.
Expo, Expo, ty masz Expo. <laughs>
Jak to A M pięć, tak pomieli z dwie minuty, zanim się za-, zorientuję, o co chodzi. No, pod tym kątem tak.
No, a Intel lepszy pod tym kątem. I pod kątem wybredności o pamięci, dlatego nie bez powodu, no ja wybrałem szybciej taktowane pamięci, na ile oczywiście budżet pozwolił.
Tak, tak, tak. No dobra, to tak. Pierwszy Cinebench R dwadzieścia trzy. Oczywiście wiem, że Bęcki dostanę w punktach. Ja mam punktów tutaj, proszę bardzo, trzynaście tysięcy siedemset trzydzieści dwa. Ale temperaturki u mnie maksymalnie było osiemdziesiąt tam i sześć dziesiątych stopnia i pobór prądu dziewięćdziesiąt watów. Także pod tym kątem to tutaj Bęcki dostanie chemik. No.
Dodajmy jeszcze, że to oczywiście mówimy o teście multicore i no owszem, no można się fajnie pochwalić, że no Intel tutaj zmiażdżył A M D, bo uzyskał dwadzieścia trzy tysiące sto sześćdziesiąt jeden punktów, ale nie obyło się bez strat w postaci temperatury, która wyniosła maksymalnie dziewięćdziesiąt dziewięć stopni, ale uśredniając podczas całego testu było to dziewięćdziesiąt trzy dziewięćdziesiąt sześć. Pobór mocy skromne sto osiemdziesiąt dwa waty, czyli dwa razy więcej niż na A M D, no to mówi samo za siebie, że mimo wyższego wyniku to jednak e, ciepło było zdecydowanie wyższe na Intelu. Ale dobra, no przejdźmy do kolejnych syntetyków i tam sprawdźmy się dalej.
No dobra, kolejny benchmark, Time Spy Extreme. Weźmiemy wynik ogólny, no bo testujemy kompa. U mnie jest sześć tysięcy osiemset dwadzieścia. Zobaczymy, jak będzie u chemika. No jedziemy potem z grami. No i, no i, no i, no i, no i teraz się wszystko okaże.
I zaraz będzie...
Nie no, w benchmarkach mogę Bęcki dostać, kurczę. Ale... Oż ty cholera jasna.
No i siedem tysięcy trzysta siedemdziesiąt siedem punktów, czyli no
Bęcki, Bęcki dostałem. Miałem sześć tysięcy osiemset chyba ileś.
to całkiem, całkiem spora różnica. No ale <laughs> clue leży w grach.
No to co, C S ik leci, benchmark oczywiście, wtedy mamy powtarzalność, wiadoma sprawa, bo inaczej to się nie bardzo da. Także zrobimy trzy powtórzonka i zobaczymy, jaka będzie średnia. tysiąc osiemdziesiąt p tylko, ustawienia wbudowane wysokie, czyli takie te predefiniowane wysokie. czterysta nawet, proszę bardzo. No. Tutaj mi się wydaje, że Ryzenik może pokazać pazurki w tym, w C S-ie. No dobra, to teraz tak, dwa K, Cyberpunk, Ultra, wyłączone wszelkie dopalacze, wiadoma sprawa, moja miejscóweczka testowa, pyk, lecimy. Temperaturki jakie mam, bo ja tu nie chcę ten, pięćdziesiąt siedem na karcie, tak, dobrze mówię?
I na procu ile mam? Ty, osiemdziesiąt stopni na procu.
osiemdziesiąt na hotspocie masz na karcie.
Nie, nie, ale wiesz co?
pięćdziesiąt osiem na karcie, a na procku to jest masz tylko
siedemdziesiąt dziewięć, ale mam strasznie skręcone obroty wentylatorów, nie? I teraz, moi drodzy, zrobimy taki myk, że kurna, niestety, ja wiem, że dostanę po tyłku. Ale co zrobić?
Full H D i R T, czyli Nvidia wygra tym razem.
I tutaj graficzka, proszę bardzo. Na jakim R T testujemy ultra, nie ma co.
Ultra, no a jak?
Dobra, na jakości obrazu e, F S R trzy zero, tak?
Dobra.
Zastosuj.
Bez generatora klatek.
Wyłączone, bez generatora klatek, dobra. Uuu, u, ej, ty.
A, chwilowy freeze. E, no nie jest źle.
Ty, to ja tu wyłączam, kurna, ale F S R ci powiem ma obraz. <clears throat> No nie no.
Pozostawia trochę do życzenia.
Ty no, dziwisz się, jak w tysiąc osiemdziesiąt p włączysz, kurna, F S R czy D L S S, no to będzie mydło na ekranie, no to jest, to nie jest rozdziałka do takich feature'ów, kurde, nie?
Jest po prostu mydło.
A ciekawy jestem jak D L S S, ale podejrzewam, że D L S S ładniejszy będzie miał obraz, no jednak jest lepszy.
No, można się trochę ogrzeć, ale u mnie będzie lepiej.
Tylko że twój jest kuźwa głośniejszy bez obciążenia, jak u mnie z obciążeniem, kolego. No. No.
sto osiemdziesiąt watów, przypominam.
<laughs> A to nikt ci nie kazał wybierać Intela, nie? No.
O, poczekaj na F P S.
Maksymalny bierzemy pik.
No, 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 trzysta jedenaście na razie maksymalnie.
trzydzieści siedem i siedem, tak.
Mniej więcej, no, w przybliżeniu trzydzieści siedem.
Mniej albo więcej, ale trzydzieści siedem i siedem. No to jest tak cicho jest, nie?
Mega cicho.
Ale jedną rzecz powiem, że budowa fajnie wygląda, ale te otwory wentylacyjne są tak ograniczone tym paskiem na środku, wiesz, to powinna być na całości kratka.
Pod spodem coś jest.
A mam filtr, o! Zobacz, ja mam tu filtr, a ty nie masz filtra.
No nie mam, nie mam, ale tutaj faktycznie...
<laughs> A nie, no to powinny być otwory, nie? No wiesz, no to fajnie, że nie ma wycięcia, no bo by kurz siorbało, ale, ale no ta siatka powinna być na całości, nie?
No niestety. No ale jakby tutaj na przykład po bokach jeszcze jakieś były, nie?
Wiesz, to miało pewnie wyglądać, mi się wydaje.
Na pewno.
Dobra, to teraz jedziemy z twoimi tutaj pomiarami, panie kolego. Zobaczymy.
No to co, szykujemy się do pieczenia.
To ile on ci boostuje? To pięć trzysta?
Tak.
No już ty.
No, prosek patrz jak bije. pięć trzysta, a u ciebie było pięć tysięcy, czyli wyżej.
No tak, no nie, no tak, on wyżej.
No ale Intel ogólnie wyżej boostuje, nie? To, to, to logiczne.
Kurna, powiem tak, bęcki dostałem w Indianie. W rasterze już nie mów.
Ale na, ra na razie czysty raster i Full H D. Chociaż w tysiąc czterysta czterdzieści p te wyniki mogą się trochę zbliżyć.
No.
O kurde, osiemdziesiąt trzy F P S w tysiąc czterysta czterdzieści p w czystym rasterze to całkiem wysoko.
Kur... No.
Młody przebił starego, no. Ale, ale, ja tu mam jeszcze parę asów w rękawie, bo komputer miał być rozwojowy i przyszłościowy. W tym główienku małym to tam więcej już nie, nie włożysz. Karta ci ledwo weszła. I mo- i...
Ale dlatego, że jest dość długa. Spokojnie można wsadzić tutaj pięćdziesiąt siedemdziesiąt Ti krótką.
Eee. To dobrze, można tak, ale nie ma...
Tylko zasilacz nie wydaje.
Masz, masz fast tracing. Tutaj to już nie chcę nawet mi się patrzeć, kurna, bo tysiąc osiemdziesiąt p.
<laughs>
<laughs> Jemu się wiesza na menu karta. <laughs>
Ja się naprawdę zaciął na amen. <laughs> O, jest, dobra.
Puścił. Dobra, było.
Na quality.
Tak. Patrz, ojen, tu to pogrom. Nie, tu to spodziewałem się.
No ale no fakt, że to wygląda też lepiej, nie?
Znaczy, no właśnie, nie? Jakościowo. Niech mi ktoś powie, że kurna, wiesz, F S R nie wygląda gorzej.
No niestety.
No nie ma czwórki, no niestety. Nie wiem, to się spodziewałem w ray tracingu, to wiadomo, nie? No kurna, to nie, no to oczywiście A M D nie ma podjazdu, nie?
No w R T to Nvidia wygra, no to w każdej grze. Ale tym razem jest blisko, no.
No, no blisko, jak blisko? Nie ma blisko, a do daleko. Jest albo przegrałeś, albo wygrałeś. No ja przegrałem. Da, dwa kroki dalej tam trzeba było iść, dobry. Teraz to już to wiesz, no.
No to przy... zrobimy cztery próby <laughs> tutaj, a nie. No ale to trzeba przyznać, że jednak jest dużo głośniejszy. Choć relatywnie nie jest aż taki mega głośny, no.
Nie, wiesz co, nie, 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 nie ma tragedii. Powiem ci szczerze, naprawdę nie ma tragedii. A niektórzy mówią, że, że ludzkie oko nie widzi więcej jak dwadzieścia cztery klatki.
Więcej niż...
<laughs> Pobór prądu, uwaga, trzysta dziewięćdziesiąt cztery waty. <laughs>
W sumie spodziewałem się, że będzie więcej. <laughs>
czterdzieści jeden decybeli.
Czy było trzydzieści siedem?
trzydzieści siedem z kawałkiem i siedem.
No, duża różnica. Ale to słychać, nie?
To słychać, widać.
<laughs> Czuć. <laughs> W cieple. Dobra.
Wiedziałem, że Bęcki w grach dostanę. Znaczy w grach liczyłem na to, że tam w C S-ie chyba trochę powalczę, ale się okazało, że nie powalczyłem.
E, czyli...
Ale to za chwilę wam powiemy. Też jest na D L S S mydło w tysiąc osiemdziesiąt p, ale to nic dziwnego. Ta rozdzielczość, no po prostu nie, no tu się nie włącza upscalingu moim zdaniem. No naprawdę trzeba być zdesperowanym trzeba być.
cztery K tu do tego, no.
Nie, nawet w dwa K jest spoko wygląda, nie? cztery K to w ogóle tam różno, ciężko rozróżnić, ale w tysiąc osiemdziesiąt p no to to jest, to jest dramat, nie?
<laughs> No, Blacku już zmienił. <laughs> I jak tam, Blacku? No ja się cieszę, nie ukrywam, ja się cieszę. Spodziewałem się, że tutaj Intel może cię trochę złomotać w grach. W syntetykach, no w Cinebenchu to było spodziewane w sumie, że on bardziej lubuje się w Intelach z racji na budowę samych Inteli, ale w grach się nie spodziewałem aż takich różnic, w szczególności w C S-ie.
Też nie. Nie, no tak, osiemnaście procent w C S-ie. Ja na C S-a powiem tak, wiedziałem, że w innych bęcki dostanę, ale w C S-ie mówię, kurczę, Ryzen tutaj sobie fajnie poradzi. Dobra, dostałem bęcki osiemnaście procent, generalnie Full H D trzynaście procent średnio wypada mój konfig.
Dokładnie, tam ze wszystkich gier testowanych średnio wyszło trzynaście procent przewagi mojego kompa nad twoim.
Tak, yy, dwa K, tam było około dziesięć nawet procent.
Dziewięciu? Tak, finalnie w Steamie.
No i bęcki oczywiście w R T, to, to było do przewidzenia. No ale dobra, wydajność wydajnością, ale No mój komp jest bardziej przyszłościowy. Bo co wsadzisz na, na Intela czternastej generacji, jak już teraz wyszły Core Ultra, nie wiadomo co Intel wypuści, czy w ogóle wypuści, ale generalnie no tak, no, no na tą płytę jak nawet i dziewiątkę wsadzisz, to ta sekcja się ugotuje tam, nie?
No ugotuje się. Ta płyta raczej moim zdaniem jest nastawiona tak maksymalnie pod tą i piątkę.
Mhm.
I siódemka no już ma dużo większe T D P, więc raczej bym omijał. Realnie no platforma mało przyszłościowa, ale na dzień dzisiejszy wydajniejsza.
Tak, wydajniejsza, to jest na pewno. Temperaturki, no ja wygrałem, chociaż tutaj nie było jakiegoś spektakularnego, spektakularnych różnic.
Nie, tutaj spodziewałem się, że u mnie będzie zdecydowanie cieplej, tym bardziej po pierwszych testach w syntetykach, gdzie procesor nawet w szczycie dograł się u mnie do dziewięćdziesięciu dziewięciu stopni, ale w grach to już było bardziej liberalnie tam.
Tak, tak. Tak, tak, tak. No ale w syntetykach, no wiesz, no to faktycznie tam no, procek jest mam, całkowicie obciążony, na, na full obciążony, tak?
No dokładnie.
Pobór prądu u mnie lepszy, osiemdziesiąt watów. Znaczy sporo, ale
Znaczy osiemdziesiąt watów mniej twój komputer pobiera jako cała platforma.
mój, jako cała platforma.
Tak.
Tylko teraz tak, jak policzyliśmy sobie te osiemdziesiąt watów, dajmy na to, że gracie pięć godzin dziennie, pięć dni w tygodniu, co jest i tak już naciąganiem,
No taką wartością dość hardkorową.
to rocznie <laughs> będziecie mieli tam koło sto dziesięć złotych w kieszeni więcej. No to sorry, ale to nie są jakieś targi, karty przetargowe, żeby, żeby o to się tutaj bić.
Zdecydowanie nie. I to tak zakładając dość drogą energię, bo to wszystko zależy, tak. Po jakiej taryfie macie, gdzie mieszkacie.
No, także tutaj bym nad tym zbytnio jakoś nie ubolewał. Także no. Pytanie, na czym wam zależy? Czy kupujecie kompa? Wiesz, ja wiem, że wiele osób kupuje komputer powiedzmy już i teraz, chce mieć tą wydajność i przez pięć lat go nie tyka. Także jeżeli ktoś jest taką osobą, no to tutaj zestawik kolegi. Jeżeli ktoś planuje ulepszać sobie kompa, no do, do dwa tysiące dwudziestym ósmym dopiero będzie podstawka nowa A M sześć, więc jeszcze pewnie in, in, A M D wypuści procki na, na A M pięć.
A M sześć. Ale warto też podkreślić, że na twoją platformę, mimo płyty głównej, która nie jest high-endowa, spokojnie tutaj można wsadzić takiego dziewięć osiemset X trzy D, który zmiótłby z planszy po prostu tą i piątkę.
Bez problemu. A czy wiesz, no dobra, umówmy się, ale dziewięć osiemset X trzy D dajesz mocniejszą kartę, ale wtedy nie grasz w tysiąc osiemdziesiąt p, raczej już, już to dwa K, cztery K, no tam już by nie było aż takich wielkich. Oczywiście byłyby, ale nie jakieś ogromne w zależności od karty.
Ale ten cache by dał dużo do boosta mimo wszystko.
Nie, na pewno nie, ale pytanie, jaką kartę ktoś tam wsadzi. No bo jeżeli wsadzisz
U ciebie jest możliwość mocniejszej karty, bo masz mocniejszy zasilacz.
właśnie siedemset pięćdziesiąt watów, certyfikat Gold, yy, więc no tutaj zapas spory, nie?
<laughs>
Także młody mnie ograł, bęcki dostałem, bo w ogólnym rozrachunku jestem w plecy.
Ale twoja mina, jak zobaczyłeś pierwszy raz i piątkę z boksa, była bezcenna.
Powiem ci, że trochę...
To da się kupić takie pieniądze? <laughs>
No, także tak. A, co bardzo ważne. Te pecety możecie kupić.
Najważniejsze w sumie.
Będą w linkach podane w opisie tego filmu, także jeżeli kogoś to interesuje, to wbijajcie. Mój jest ładniejszy. O. A, a właśnie, na...
Przyznaję, jego jest ładniejszy, lepszy i fajniejszy pod kątem wizualnym. Ale mój jest szybszy.
Wizualny, także... A zresztą napiszcie sami, który wam się kombo bardziej podoba i którego w ogóle wy byście wybrali, nie?
Ja ci gorąco dziękuję za ten odcinek.
No, z tym Intelem było gorąco, tak, no.
Dobra, już skończmy z tym dogrzewaczem na zimę, no.
<laughs> Muszę się bronić, bo przegrałem, więc wiesz, no, muszę jakoś się ratować honor swój, nie?
Dobra, w następnym odcinku mam nadzieję...
Dasz mi wygrać. <laughs>
Kończymy materiał. Na razie, do zobaczenia.
Na razie. Cześć.